Siemaneczko, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie już chyba dziesiąty odcinek albo jedenasty, nie, nie jestem pewny do końca, ale myślę, że będzie to fajny odcinek. Tyle tak dziesięciominutowy odcinek potrwa. My, myślę, że teraz po, po, pozwiedzamy sobie świat. Musimy sobie założyć V R-owskie Google. O, to mocno mi zgadałem. Okej. Jest git, jest git, teraz pad. Dobra, gram na P S cztery. Jest teraz noc, dzień jest, dobra. Widzę, że to, to, to nie działa zbytnio dobrze. Powinno to udoskonalić. Ale ciekawe, czy zbiera. A, zbiera, dobra. Miara, miara działa, działa. Jak ma działać. A właśnie na kurki zobaczymy, czy owieczki są. Są owieczki, kurki są. Tam widziałem gdzieś chyba tutaj kurki. Jeszcze jeden bym kurkę zabrał. A ja się sprintuję. A ja się sprintuję. Dobra, nie wiem jak się sprintuje. Narzędzia, nie. To jest ekwipunek. A to jest to. Dobra, kurki, kurki, kurki. Tutaj są gdzieś kurki. Się rozglądam za kurki. Czy ja słyszałem? O, tu widzę morze. I pustynia. No a pustynia raczej nie będą kurki. Raczej nie będą. A, widzę lama. Lama zbierze. Co, co ona lubi? Ty to lubisz, ty to lubisz? Nie, nie, ona tego nie lubi. Dobra, szukamy kurek. Jeszcze jedną kurkę by się przydała. Znaczy nie, nie widzę. Nie, o, widzę małą lamę. Jeszcze jedna kurka to bym był happy. By był happy, naprawdę. Tutaj sobie. Hmm. Pościnałem drzewo jeszcze trochę, ale już cóż. Jeszcze wierzchę bym chętnie znalazł. A, sygnał. Co tam jest sygnał jest? Co tam się dzieje? Nie wiem, coś jakieś, jakieś połączenie jest. O, jest kurka, dobra. Świnki raczej nie chcę. Tylko jedna kurka, bo... O, że dwie, to było jeszcze lepiej. Kurki, nasionka mamy dla was. Jeszcze raz tu więcej jest? A się popatrzymy na boki. Nie ma więcej, chodźcie kurki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Może tak z tyłu chodzić. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Żebyście się nie rozmyślili. Muszę patrzeć, jak to wygląda sprawa. Choć, o, się jedna rozmyśliła. Dwie kurki jeszcze, jeszcze lepiej niż dwie. Czyli rozmnożymy je. Rozmnożymy je dokładnie. Chodźcie kurki, chodźcie. Tutaj. Coś mnie ubiło? A, bo głodny jestem. Teraz ci... Chwila. Bo musimy coś jeść. Musimy coś jeść. Co to? Zjemy, zjemy sobie to. No jedź, jedz. Kurki, chodźcie. Dobra. Jemy sobie kurki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tak z tyłu. No idę, idą. Przydałby się lejek do tych jajek. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie tutaj. Chodźcie. Wejdziecie tutaj? O, dobrze. Dobrze, super. Zapnę was tutaj, co? Wejdźcie. Dobra. I też wejdź. Chodź bliżej. O, dobrze, weszłeś. I was rozmnożę. Dobra, będzie, będzie was więcej. Te owieczki. Sia. O. I jedna kulka wyszła. Dobra, już więcej was jest. No i git. Ciebie trzeba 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 skorpować. Definitywnie. Mam więcej nasionek. Ta kurka, o, i exp jest tutaj. Mam, mam dwunasty poziom w Minecrafcie, to jest ciekawe. E, handlarz! Ty, handlarzu. Co ty masz do sprzedaż? Piasek, co to jest? Wod... Lód? Niebieski lód? Po co mi niebieski? A co to jest? Nasiona arbuz, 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 mała, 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 mała mięso pnące, paproć. Ty, handlarzu. Fajnie, fajnie, że przyszłeś do mnie.
Fajnie. Tylko ja bym troszeczkę bym pokopał troszkę. To sobie użymy, to nie. Wełna. Ty. A skąd ja mam? To sobie odłożymy, mapa. To też sobie odłożymy, to też. To nie potrzebuję. Wełna. Kaktusy. Mm, dobra. Ja bym chciał wytworzyć pochodnie. Dobra, ile mam? sześćdziesiąt cztery chyba. Czy mogę włożyć sobie tu pochodnie? Nie rzuciłem. Pochodnie. Nie mogę sobie na rączkę włożyć. Czy mogę? Dobra, nie mogę, nie, nie mogę raczej. Hełm ja mam. A, bo jestem w pełni uhełm... Czemu jestem w pełni uhełmowiony? Aha, bo ja miałem. Dobra, myślę, że... Aha, nie mam żadnego tego. Nie mam żadnego lapis lazuli. To potrzebuję. Nie, nie mam. A bym chętnie kupił od niego to coś tam kupił. Dobra, kilo, ki, może weźmy właśnie drzewo. Mam bardzo mało drzewa. Bardzo mało mam. Wręcz tylko trzy kawałki. To sobie pościnam drzewo. Dobra, to sobie ścinamy drzewo. Posadziłbym jeszcze te drzewo jakieś. Żeby było. Brzozowe. Tak. To myślę, że są do akacji. Tak, to sobie odłożymy. Tak. Pikniemy. Dobra, to sobie to odłożymy, to włożymy sobie tutaj. E, czy jeszcze mamy inne sadzonki drzewa? Nie mam. Dobra, to trzy brzozowe i trzy akac-, i pięć akacjowych. Już się robi ciemno? No bo ty idziesz spać. Aha, punkt wodzenia. Super, a ja musiałem już pójść spać teraz, bo ciemno się robi na dworze. Noc się robi. Noc się robi. Szybko, ale tu szybko, a szybko idzie ta noc. Panie. Spać. Spać, idziemy spać. Posadzimy sobie jeszcze w tym odcinku sadzonki brzozy i akacji. Myślę, że będziemy kończyć odcinek.
Handlarzu, siema handlarzu. Dobra, tutaj. Tak, tak i tak. Jeszcze te sadzonki. To może gdzieś indziej. Na równym terenie, tu, tu, nie, nie mam tych. Tu, tu, tutaj jakoś, tu, tu, tu i tu. Jeszcze jedno mam. Niech rośnie, a my sobie zetniemy drzewo, ile trwa odcinek. Tak żeby nie, nie trwało za długo. Dobra, dziesięć minut. Spoko. dziesięć minut. Je, je, już minęło. Tak szybko minęło te dziesięć minut. Ja... Tak, ale nie chcę się pożegnać. Jeszcze, czuję się dobrze w sumie, w sumie mogę się nagrywać. Ale muszę przerwać odcinek, także dziesięć minut odcinek i przerywam. Także ja się wam teraz pożegnam. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!